Witamy w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy robić coś, co mi tutaj powie Discord. Znaczy, no ja wiem co, ale chcę tutaj sobie to wszystko ładnie włączyć. A więc mamy Research Day ze Sneaslem. Sneasel może być Shiny, jest moim zdaniem bardzo fajnym Pokemonem, bardzo przyjemnym. Ja zresztą bardzo go lubię i liczę na kolejne Shiny z dobrym I V. Tu mam cały, całą rozpiskę, wszystkie questy. One się oczywiście powtarzają, musimy tutaj zrobić takie rzeczy jak zapłacić dwa Pokemony, użyć trzech Raspberry i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko można zrobić w domu. Ja dzisiaj to robię w domu. Dlaczego to robię w domu? Bo za oknem mam minus trzy, minus cztery stopnie. Co chwilę pada śnieg, teraz jest słońce akurat, ale przed chwilą sypało i to ostro. A dwa, mam wiatr powyżej dwudziestu paru kilometrów na godzinę, co oznacza, że jakbym wyszedł z domu, to strasznie piździ. I stwierdziłem, że nie, że dzisiaj w domku. Ja już y, pierwsze trzy questy zrobiłem, nie odbierałem. Odbieramy na odcinku wszystko, sprawdzamy, czy to przebitki, czy nie. Sneasel jest y, zwykły. osiem siedem trzy, właśnie, ja miałem zobaczyć, y, jaka jest setka z tego questu w infografikach. osiem siedem dziewięć jest setka, więc osiem siedem trzy to jest już coś wysokiego. Nie wiem, dlaczego dałem Ultra Balla, wystarczyłby Pokeball albo Great Ball, to się ładnie łapie. Plus y, to jest research, więc nie można usiąść, usiąść, uciec.
Usiąść też można.
I co to jest za I V? Pff, Bang dziewięć sześć, szkoda, że nie jest Shiny. Zobaczmy tutaj. Shiny Sneasel! Drugi, drugi, drugi odbi-, odby-, odebrany jest Shiny Sneasel osiem pięć sześć, więc niestety yy, no jest tragiczny.
To nie fair.
To jest tragiczne. Ja mam bardzo nadzieję, że Aga w końcu dostanie Shiny Sneasla, bo Aga Shiny Sneasla nie ma.
<laughs> Nie mam.
Ja, ja Shiny Sneasla to mam tyle, jakbym miał na nie Community Day. I tu jest zwykły osiem pięć osiem. No więc tutaj kolejne już były tragiczne. Ten pierwszy na razie był najlepszy, jakiego dostaliśmy. Claimujemy sobie re-, rewardy za ten cały stage oczywiście. Ale w końcu, po paru dniach, po myślę dwudziestu snapshotach dziennie, udało mi się skończyć Johto Collection Event Challenge, bo nie mogłem dostać Smeargla ze snapshota i w końcu dostałem i to odbieram dopiero teraz, dopiero dzisiaj to zrobiłem, jak to nagrywam. Dzisiaj nagrywam, dzisiaj wy oglądacie. To jest w ogóle hit. Tak to właśnie wygląda. Jak się nic nie spierdoli, jutro też odcinek. Jak się jeszcze bardziej się nic nie spierdoli, pojutrze też jest odcinek. I na odcinku pojutrze będzie coś bardzo fajnego. A my widzimy się na kolejnych Shiny Sneaslach i miejmy nadzieję, że na Shundu.
Czas na kolejne shiny checki. Nie tylko przebitkowe. Co my tu mamy? Zwykły Sneasel. Aga dalej nie ma. osiem sześć dwa. Niestety nic ciekawego. Kolejny y, też zwykły.
Cicho!
I dlaczego w ogóle teraz nagrywam w ten sposób? No bo na całym stage'u też mamy Ekantera. Też zwykły. osiem pięć dwa. No niestety, niestety. Ło, tutaj Machamp asystę zrobił. Nic ciekawego nam tu nie wpadło. Claimujemy rewarda ze stage'a. I co mamy tu? Też zwykłe. Sneasel ma o wiele, ma duży shiny drop. Shiny drop, shiny rate, kto jak tam lubi. Dwa greaty, dwa Pokemony, dwa transfery. Widzimy się na czekach. Czas na kolejną dawkę shiny checków. I co my mamy tu? Shiny Sneasla. osiem sześć jeden. Aga mnie zaraz zabije. Aga dalej nie ma, jest dalej w questach ode mnie. Bo jak się, no bo po prostu jak się nagrywa, to trochę to wolniej idzie. I zaraz zobaczymy. No nie na I V jest słaby, osiem sześć jeden tam chyba było, tak? osiem sześć jeden. No niestety nic ciekawego. Dobra. Mm. Ja mam zaproszenie na raid od Gorzeili. Mhm. Dobra, to robimy szybko shiny checki i musimy zdążyć na ten raid, bo powiedziałem, że będę. Więc tu jest zwykły. Szybko na triku jest złapany. Kolejny. Ja zdążę, wszystko opanowane, jest zwykły. osiem cztery osiem, dobry szrot. I odbieramy cały stage, czyli nagrody plus Encounter. Też jest zwykły osiem trzy sześć, bardzo słaby. Widzimy się na y, gdzieś tam, coś tam, gdzieś tam.
Czas na kolejne shiny checki, bo same przebitki to nic ciekawego. Zwykły. <clears throat> Oczywiście łapiemy szybko na triku i przechodzimy do kolejnego. Też zwykły. W ogóle przez to, że Aga jest, tak jak mówiłem, dalej ode mnie w questie. I dalej. Nie, aha, ten się nie odebrał, bo za szybko wyszedłem. Ball go po catch assistie nie dotknął i dlatego musimy go łapać jeszcze raz. Więc trzeci. Też nie. osiem sześć dwa. Też nic ciekawego. Szkoda, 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 szkoda. Ogólnie wiadomo, komentarze i tam dacie znać, co wam ciekawego wpadło na tym y, Sneasel Research. No, dwa grejce pod rząd, trzy Pokemony i ewolucja Dark Type'a. Stwierdziłem, że oddalimy trochę i nagramy sobie kolejne shiny checki. Niestety nie. osiem cztery siedem nic ciekawego, szkoda, szkoda. I co my tu mamy? Nie jest shiny. osiemset siedemdziesiąt. To już wiecie, te osiemset siedemdziesiąt w górę to już są te fajne. Też nie jest shiny, tylko dwa shiny? Trochę mało. Jak na to, że ten Pokémon ma niby większony shiny rate i tego już trochę naspotykałem, nałapałem. Mało. Transfer, catch, nice. Łatwizna. Czas na kolejne shiny checki Sneasla. Tym razem aż cztery, bo taki etap questa, gdzie za całego, za cały etap questa również mamy Ekantera. Niesamowite, prawda? Każdy już te y, Research Day dobrze zna, czy to Nidoran, czy to Lotad. Najlepsze jest to, że chyba dokładnie y, rok temu dostaliśmy pierwszy właśnie... Y, rok? Czy już więcej? Chyba rok temu był Lotad, prawda, Aguś?
No, możliwe.
Możliwe, ale chyba ta sama data była. Nie wiem, strzelam. Tak mi coś się wydaje. Takie gdzieś komentarze widziałem na pod infografikami. I co ma tu mamy na koniec? Co my mamy tu ma... Nie wiem, co ja powiedziałem przed chwilą. Bank! Shiny Sneasel! osiem cztery cztery, czyli jest totalnym gównem, <laughs> Aga dalej nie ma. <laughs> Więc Ja się czuję zagrożony dzisiaj. I miejmy nadzieję, że już więcej Shiny Sneasel nie dostaniemy i miejmy nadzieję, że Aga dostanie swojego też. Trochę mi banie przycięło, teraz zauważyłem, ale musicie to jakoś przeżyć.
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your old squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet.
A więc czas na koniec Sneasel Limited Research. I musimy zrobić jeszcze ewolucję Dark Type'a. I Dark Type'em, z którego, którego sobie ewoluujemy, nie będzie Sneasel. Yy, będzie to... Uwaga, uwaga. Co by tu będzie? Shiny Alola Rattata. Shiny ewolucja na odcinku. To jest coś bardzo rare na tym kanale. Ale jest. Evolve, Evolve a Dark Type zaliczone, bo to Alliance Rattata jest również Dark Type'em. I zapraszam was do komentarzy. I jak tam wasz Limited Sneasel Research. Aga dalej nie ma Shiny. Więc jeżeli Aga do końca tego researchu nie dostanie Shiny, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, aby Aga w końcu tego Shiny Sneasla dostała kiedyś. A my mamy tutaj ostatnie trzy szanse na Shiniaka. Nie jest Shiny. I ostatnie trzy szanse na Shundo, czy w ogóle na Hundo, czyli na setkę. Nie pogardziłbym kolejną. Ja bardzo Weavile lubię. Chcę mieć sześć mrocznych i sześć lodowych i brakuje mi do tego jeszcze dwóch sztuk z dobrym I V. Mm, nic z tych rzeczy. Ani Shiny, ani dobre I V. Jeszcze zaatakował. <clears throat> Okej. Czyli ostatnia szansa. Nie jest Shiny. I I V jest tragiczne wręcz. Skończmy nasz Sneasel Limited Research. Nagrody jak nagrody. I to jest koniec. Więc sprawdźmy sobie podsumowanie. Czy jakaś setka dzisiaj? Nie. Trójki jakieś wpadły.
Ale czy coś ciekawego? Zaraz zobaczymy. Tam było dziewięć sześć chyba nawet na odcinku mi się wydaje. Ale tak to niestety... dziewięć trzy jeszcze było. Tu jest skaleczony strasznie. Kolejne dziewięć trzy. No nie, tu nam nic ciekawego. dziewięć osiem. Czyli dziewięć osiem i dziewięć sześć najlepsze I V jakie mi wpadły. Jeżeli chodzi o liczbę Shiny Sneasli, to aż cztery, więc moim zdaniem bardzo dużo. cztery Shiny Sneasle, Aga ma dalej zero. Nie?
Jestem na ostatnim stage'u, kto jest na tym, na Discordzie to widzi to właśnie.
No, więc my zapraszamy was na Discord, zapraszamy was do kolejnych odcinków i widzimy się niedługo. Komentarze, wszystkie linki dole są.
Aukcja wośpowa.
Tak, bo aukcja wośpowa jeszcze trwa. Do, który, do wtorku, czyli to jest który luty?
Do wtorku.
Drugi? Wtorek. Trwa do wtorku. Luty to jest drugi luty.
Drugi. Do dwudziestej tam pierwszej.
Tak, do zobaczenia, cześć. Ale uwaga, udało się, Aga ma Shiny Sneasla, idziemy do Agi, tutaj jest kot, tutaj jest bałagan, tu jest Shiny Sneasel, mam nadzieję, że go widać. O, tu Aga łapie Shiny Sneasla. Na rozwalonym kablu.
No tam kablu nie... Oj.
O, kot, ty nie chcesz się złapać, a Tereska, co ty powiesz? Tereska też jest ekscytowana Shiny Sneaslem Agi.
Na Discordzie to tam oglądają przy okazji sobie, bo robimy live'a z tego.
I? Tereska złapało się, cieszysz się?
Kitku się zawsze cieszy.
Kitku się cieszy, jest zapane.